Moja żona Claire powiedziała, że wyjeżdża na krótką wycieczkę z jej siostrą Megan, ale kilka dni później, kiedy szedłem do apteki, wpadłem na Megan samą. Kiedy zapytałem o wycieczkę, zachowywała się dziwnie. Im bardziej naciskałem, tym bardziej zdawałem sobie sprawę, że coś się nie zgadza, i wtedy wszystko się zmieniło. To był zwykły wtorkowy poranek, kiedy moja żona Claire powiedziała mi, że wyjeżdża na krótką wycieczkę z jej siostrą Megan. Nic niezwykłego, prawda? Siostry jeżdżą na wycieczki cały czas. Nie miałem powodu, żeby to kwestionować. Claire zawsze była blisko z Megan, prawdopodobnie bliżej niż ja z własną rodziną. Zawsze dzieliły się wszystkim, od dziecięcych sekretów po dorosłe problemy. Jesteś pewien, że nie masz nic przeciwko, że jadę? Zapytała, a jej brązowe oczy na chwilę zatrzymały się na moich, szukając jakiegoś potwierdzenia, choć dałem jej już miesiące wcześniej. Tak, oczywiście. Zasługujesz na odpoczynek, powiedziałem, poprawiając pasek mojej torby służbowej. Pracujesz bez przerwy, a Megan zawsze jest fajnym towarzystwem. Claire uśmiechnęła się tym swoim miękkim, słodkim uśmiechem, który zawsze dawała, kiedy czuła się uspokojona. To była znajoma pociecha, która rozładowywała moje myśli, kiedy całowałem ją na pożegnanie tamtego ranka. Miałem dom dla siebie na kilka dni, rzadka sytuacja w naszym codziennym rytmie. Skłamałbym, gdybym powiedział, że na początku nie cieszyłem się tym spokojem, ale z upływem godzin zaczęło osiadać we mnie jakieś pełzające uczucie niepokoju. Prawie słyszałem buczenie czegoś, czego brakuje, czegoś, co jest nie tak, ale odganiałem to od siebie. Może po prostu byłem przyzwyczajony do chaosu naszego życia. Minęły dwa dni bez żadnych prawdziwych wieści od Claire. Wiedziałem, że zatrzymały się w jakiejś chatce, którą Megan wynajęła niedaleko gór. To nie było najbardziej odludne miejsce na świecie, ale wystarczająco na uboczu, żeby mogły mieć trochę prywatności i uciec od miejskiego zgiełku. Nadal żadnych wiadomości ani telefonów, tylko krótka wiadomość od Claire poprzedniego wieczoru. Świetnie się bawimy, nie martw się o mnie. Uwierzyłem jej. Przynajmniej myślałem, że wierzę. Potem, trzeciego dnia, kiedy szedłem kilka przecznic dalej do apteki, stało się coś. To był jeden z tych momentów, kiedy myślisz, że wszystko jest normalne, aż nagle przestaje być. Szedłem bezmyślnie chodnikiem, kiedy zauważyłem kogoś znajomego idącego w moją stronę. To była Megan. Zamarłem na ułamek sekundy, a mój mózg próbował nadążyć za tym, co mówiły mi oczy. Megan miała być z Claire. Miała być w tej chatce z nią. Więc dlaczego była tutaj, w środku miasta, sama? Hej, Megan!
Zawołałem, a mój głos był trochę głośniejszy, niż zamierzałem. Spojrzała w górę, prawie przestraszona. O, hej Jimmy, powiedziała tonem tak swobodnym, jakby najnormalniejszą rzeczą na świecie było natknąć się na szwagra na przypadkowym rogu ulicy. Zaśmiałem się nerwowo, a zamieszanie już we mnie buzowało. Co ty tu robisz? Myślałem, że jesteś z Claire Chatce. Oczy Megan na moment zamigotały. Krótki błysk czegoś, czego nie potrafiłem dokładnie określić. To było wahanie, ale tak krótkie, że prawie wątpiłem, czy to widziałem. Och nie, miałam tam pojechać później, powiedziała, a jej uśmiech był szeroki i trochę zbyt jaskrawy. Najpierw załatwiłam kilka spraw tutaj w okolicy. Nie wiedziałem dlaczego, ale coś wydawało się nie tak. Mój mózg próbował to racjonalizować. Musiała wrócić do miasta z jakiegoś powodu. Może Claire poprosiła ją, żeby coś kupiła. To nie miało wielkiego sensu, ale zmusiłem się do uśmiechu i kiwnięcia głową. No to chyba zobaczymy się, jak Claire wróci, powiedziałem, starając się, żeby rozmowa pozostała lekka. Tak, jasne. Dam znać, jak wrócimy, odparła Megan, po czym szybko się odwróciła i odeszła trochę zbyt szybkim krokiem, jak na mój gust. Stałem tam przez chwilę, a mój umysł pędził. Nie potrafiłem tego dokładnie określić, ale coś dziwnego było w sposobie, w jaki Megan się zachowywała. Jej uśmiech nie sięgał oczu. Był moment dyskomfortu, kiedy wspomniałem o Claire i to dziwny pośpiech, żeby uciec od rozmowy. Wtedy właśnie poczułem dziwne szarpnięcie z tyłu głowy. Dlaczego Claire nie wspomniała nic o tym, że Megan wyjeżdża z miasta załatwiać sprawunki? I dlaczego Megan nie chciała rozmawiać o wycieczce? Dlaczego tak bardzo spieszyła się, żeby zakończyć rozmowę? Coś mi tu nie pasowało i nie byłem osobą, która ignoruje przeczucia. Następnego dnia postanowiłem zadzwonić do Claire. Było prawie południe, a większość poranka spędziłem chodząc kółko po mieszkaniu i próbując pozbyć się natrętnych wątpliwości. Potrzebowałem odpowiedzi, a ona była jedyną osobą, która mogła mi je dać. Ale kiedy wybrałem jej numer, od razu włączyła się poczta głosowa. Przyznam szczerze, moją pierwszą myślą nie było, że stało się coś strasznego, ale nie mogłem pozbyć się uczucia, że ktoś mnie zbywa. To nie było podobne do Claire. Zawsze odbierała, nawet jeśli tylko po to, żeby powiedzieć, że jest w środku czegoś. A teraz cisza. Próbowałem jeszcze raz i jeszcze raz, za każdym razem to samo. Do wieczora czułem, jak w moim żołądku zaciska się dziwny supeł. To nie było normalne i nie mogłem po prostu siedzieć i mieć nadzieję, że wszystko wróci do normy. Musiałem coś zrobić. Zadzwoniłem do Megan. Nie chciałem, ale w tamtym momencie byłem zdesperowany, żeby usłyszeć jakiekolwiek zapewnienie. Kiedy odebrała, jej głos był trochę zbyt radosny, trochę zbyt wszystko jest w porządku.
Hej Megan, po prostu sprawdzam, co u Claire. Czy z nią wszystko w porządku? Nie odbiera moich telefonów dzisiaj. Nastąpiła zauważalna pauza po drugiej stronie. Och, a, jest w porządku. Pewnie po prostu, wiesz, odpoczywa. Powiedziała mi, że na trochę wyłączy telefon. To nie brzmiało jak Claire. Nigdy nie była osobą, która całkowicie odcina się od świata, zwłaszcza nie wtedy, kiedy miała być tylko na krótkim wyjeździe. Naprawdę, nie odpowiada też na wiadomości. Zapytałem, starając się, żeby mój głos brzmiał spokojnie. Tak, pewnie jest po prostu zajęta, powiedziała Megan szybko. Jestem pewna, że oddzwoni do ciebie później. Tak czy inaczej, muszę lecieć, mam kilka rzeczy do załatwienia. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, odłożyła słuchawkę. Stałem tam z walącym sercem i dreszczem przebiegającym mi po kręgosłupie. To było za dużo. Sposób, w jaki odpowiedziała, był tak nienaturalny, tak mechaniczny, że wiedziałem, coś ukrywa. Ale co? Postanowiłem, że nie mogę dłużej czekać. Następnego ranka wsiadłem do samochodu i pojechałem w stronę chatki, w której Claire i Megan miały przebywać. Nie było to daleko, tylko godzina drogi poza miasto i pomyślałem, że zobaczenie tego na własne oczy uspokoi moje nerwy. Ale im bliżej byłem, tym większy czułem niepokój. To była mała, rustykalna chatka w lesie, dokładnie taka, jak opisywała Claire. Ale kiedy podjechałem, zauważyłem coś dziwnego. Miejsce było ciche, za ciche. Nie było żadnego samochodu na zewnątrz, ani Megan, ani Claire. Nie było świateł w środku, mimo że było wczesne popołudnie. Okna powinny być otwarte albo coś powinno się dziać, ale nic. Podszedłem do drzwi i zapukałem raz, potem drugi raz, głośniej. Nadal żadnej odpowiedzi. Zapukałem jeszcze raz, tym razem mocniej, i wtedy to usłyszałem. Cichy dźwięk, jakby ktoś się poruszał w środku. Serce mi podskoczyło, ale kiedy drzwi w końcu się otworzyły, zamarłem. To nie była Claire. To była Megan. Jej oczy były szeroko otwarte, twarz blada. Co ty tu robisz? Zapytała, a jej głos się załamał. Chciałem zobaczyć Claire. Czy ona tu jest? Zapytałem, starając się, żeby mój głos był spokojny. Nie ma jej tutaj. Wyjechała, wyjechała kilka dni temu, powiedziała Megan, unikając mojego spojrzenia i lekko się cofając. Wróciła wcześniej do domu.
Moja klatka piersiowa się zacisnęła. Dlaczego mi nie powiedziałaś? Nie wiedziałam, jak to wyjaśnić, powiedziała Megan cicho, prawie jakby się do czegoś przyznawała. Zanim zdążyłem zapytać o więcej, usłyszałem kroki za sobą. Szybko się odwróciłem i oto była Claire. Jej włosy były bardziej potargane niż zwykle, a twarz blada, jakby nie spała od dni. Claire, wyszeptałem, a mój głos drżał. Nie odpowiedziała. Zamiast tego spojrzała na Megan, potem znowu na mnie. Coś w jej oczach było inne, odległe, zimne. I wtedy prawda mnie uderzyła. Wszystko, co podejrzewałem, było prawdą. Nie były na żadnej wycieczce. Nie były w tej chatce. Nigdy nie planowały tam być. Claire stanęła w drzwiach. Jej ruchy były powolne, prawie celowe. W powietrzu zrobiło się zimno, napięcie między nami, którego wcześniej tam nie było. Kobieta, którą myślałem, że znam, którą kochałem przez lata, teraz wydawała się tak odległa od osoby stojącej przede mną. Megan, co się dzieje? Mój głos lekko się załamał, kiedy próbowałem to wszystko przetworzyć. Moje myśli były chaotyczne, ale jedno wiedziałem na pewno, coś poszło strasznie źle. Megan nadal stała przy drzwiach. Jej oczy biegały między mną a Claire, jakby czekała na jakąś wskazówkę, ale już nie było żadnej wskazówki. Claire wzięła głęboki oddech. Jej spojrzenie na moment powędrowało do Megan, zanim w końcu spojrzała mi prosto w oczy. W jej spojrzeniu była twardość, coś ostrego, czego nie widziałem od lat. Nie pojechałam do chatki, Jimmy, powiedziała płasko, a jej słowa wbiły się we mnie jak kamienie. Nigdzie nie pojechałam. Byłam z Megan. Ukrywałam się. Właściwie to się ukrywałam. Mój umysł nie mógł tego ogarnąć. Ukrywała się. Przed czym? Przede mną? Dlaczego? To wszystko, co zdołałem z siebie wydusić. Claire przełknęła ślinę z trudem. Potrzebowałam przestrzeni. Nie chciałam cię zranić, ale prawda jest taka, że spotykałam się z kimś innym. Byłam z nim od miesięcy i nie potrafiłam dłużej kłamać. Jej słowa uderzyły mnie jak policzek, ale nie było fizycznego bólu, tylko pusta pustka, jakby ktoś wyssał całe powietrze z pokoju. Megan nie powiedziała ani słowa, ale w jej oczach była ciemność i wyraźna wina. Nawet nie próbowała bronić Claire ani podać żadnego usprawiedliwienia. Po prostu stała tam w milczeniu, współwinna. I z kim? Zapytałem ledwo słyszalnie. To już nawet nie było pytanie. To była prośba. Prośba o cokolwiek, co miałoby sens. Claire pokręciła głową. To nie ma znaczenia, Jimmy. On nie jest kimś, kogo znasz. Spotykałam się z nim od miesięcy i nie wiedziałam, jak przestać. Nie wiedziałam, jak ci powiedzieć.
Oczy Megan wypełniły się łzami, kiedy spojrzała na mnie, ale to było za mało i za późno. Wiedziała o wszystkim. Była w to zamieszana. Moja klatka piersiowa była ściśnięta, oddech płytki. Nie mogłem oddychać. Nie mogłem myśleć. Nie mogłem zrozumieć bólu, który mnie zalewał i topił. Jak mogłaś mi to zrobić? Jak mogłaś mnie okłamywać? Na sobie okłamywać? Wychrypiałem, a mój głos był surowy. Claire spojrzała w dół na podłogę. Jej ręce drżały, kiedy przeczesywała nimi twarz. Przepraszam, nie chciałam cię zranić, ale nie potrafiłam dłużej kłamać. Po prostu nie potrafiłam już tak żyć. Chciałem krzyczeć. Chciałem uciec, ale byłem zamrożony, uwięziony przez ogrom tego wszystkiego. Miłość, którą myślałem, że mam, zaufanie, które myślałem, że zbudowaliśmy, wszystko rozbite w kilka słów. Przez chwilę, która wydawała się wiecznością, staliśmy tam w ciszy, a ciężar jej wyznania przygniatał mnie. I wtedy, prawie instynktownie, zrobiłem krok do tyłu. Moje ciało zareagowało, zanim mój umysł zdążył nadążyć. Muszę stąd iść. Nie mogę tu być teraz, powiedziałem napiętym głosem, cofając się w stronę drzwi. Oczy Claire się rozszerzyły i zrobiła krok do przodu. Jimmy, proszę. Ale nie mogłem już słuchać. Nie mogłem stać tam, podczas gdy ona błaga o coś, co już przepadło. Trzasnąłem drzwiami za sobą. Dźwięk odbił się echem w chatce. Moje serce waliło jak oszalałe, a umysł płonął, próbując poskładać ruiny mojego życia. Nie wiedziałem nawet, dokąd jadę. Po prostu wiedziałem, że nie mogę tam zostać, nie z nimi, nie po tym wszystkim, co właśnie wyznała. Jechałem godzinami, nie zwracając uwagi, dokąd zmierzam, po prostu potrzebując uciec od dławiącego ciężaru tego, co się stało. Ulice się rozmazywały, świat na zewnątrz wydawał się odległy i nierealny. Nie obchodził mnie kierunek. Chciałem być jak najdalej od niej. W końcu zatrzymałem się na skraju małego parku. Słońce chyliło się ku zachodowi, rzucając długie cienie. Świat wydawał się niewyważony, jakby grunt pode mną się osuwał. Wysiadłem z samochodu, nawet o tym nie myśląc. Po prostu potrzebowałem chodzić, coś robić. Znalazłem ławkę i usiadłem. Mój umysł pędził w tysiącu kierunków. Czułem, że łzy cisną mi się do oczu, ale jeszcze nie byłem gotowy, żeby się z nimi zmierzyć. Nie wiedziałem, co czuję, złość, zdradę, smutek, ale wszystko było przytłaczające. Wciąż myślałem o twarzy Megan, o tym, jak próbowała utrzymać mój wzrok, kiedy pytałem o wycieczkę, o tym, jak teraz nie potrafiła nawet spojrzeć mi w oczy. Czułem się zdradzony także przez nią, ale w inny sposób. Była moją rodziną, siostrą mojej żony, jedyną osobą, której myślałem, że mogę zaufać. A teraz nic już nie miało sensu.
Nie mogłem pozbyć się obrazu twarzy Claire, kiedy się przyznała. Nawet nie próbowała się usprawiedliwiać. Nie robiła wymówek. Może myślała, że to wystarczy. Ale nie wystarczyło. Nic nie wystarczyło. Świat wydawał się ciężki i nie wiedziałem, co z tym wszystkim zrobić. Część mnie chciała sięgnąć po telefon, krzyczeć na Claire, domagać odpowiedzi, sprawić, żeby poczuła to, co ja czułem. Ale inna część mnie wiedziała, że to coś, czego nie da się cofnąć. Ona dokonała swojego wyboru i nieważne, ile pytań bym zadał, odpowiedzi tylko rozdarłyby mnie jeszcze bardziej. Wziąłem głęboki oddech i wstałem z ławki. Nogi miałem niepewne, ale musiałem się ruszyć. Musiałem coś zrobić, żeby pozbyć się jej obrazu z głowy. I wtedy, w ciszy tego parku, kiedy słońce prawie zaszło, a świat wokół mnie był cichy, zdałem sobie sprawę z czegoś. Nieważne, jak bardzo kochałem Claire. Nieważne, jak bardzo chciałem wierzyć w to, co mieliśmy. To było coś, z czego nigdy nie będę mógł wrócić. Nie teraz. Nie po tym wszystkim, co się stało. Minęło już kilka miesięcy od tamtego dnia i, i wciąż próbuję poskładać siebie z powrotem. Przeszedłem przez wszystkie etapy, złość, niedowierzanie, złamane serce. Ale w końcu nauczyłem się czegoś ważnego. Nie możesz kontrolować działań innych ludzi. Nie możesz zmusić kogoś, żeby został albo kochał cię tak, jak ty kochasz jego. Ale możesz wybrać, żeby odejść. Możesz wybrać, żeby postawić siebie na pierwszym miejscu, nawet kiedy wszystko inne wydaje się rozbite. Nie wiem, gdzie ona teraz jest. Nie wiem, co się stało z nią i tym facetem, ani jaką dokładnie rolę odegrała Megan we wszystkim. Może nigdy się nie dowiem, ale nauczyłem się iść naprzód, budować życie, które nie jest przywiązane do przeszłości. Nauczyłem się znajdować spokój w ciszy. Przyjąć, że prawda, choć bolesna, w końcu cię wyzwoli. Nawet jeśli to rodzaj wolności, którego nigdy nie chciałeś. I teraz, kiedy idę do apteki albo gdziekolwiek indziej, nie widzę ich. Nie widzę życia, które myślałem, że mam. Zamiast tego widzę tylko to, co jest przede mną. I po raz pierwszy od miesięcy myślę, że to wystarczy.